Podnosisz swoje kwalifikacje, doskonalisz kompetencje, analizujesz trendy w branży i inwestujesz w podnoszenie jakości obsługi klienta, wszystko po to, by stać się prawdziwym specjalistą w swojej branży. Są jednak zachowania, które dyskredytują Twoją pozycję i obniżają wartość reputacji specjalisty. Opowiem Ci o nich w dzisiejszym odcinku. Zapraszam. Pierwszy z nich to krytykowanie konkurencji. Bez względu na to, czy funkcjonujące na rynku firmy, które świadczą te same usługi lub produkują podobne produkty, robią to lepiej niż Ty, czy gorzej, odwoływanie się bezpośrednio do jakości ich pracy źle wpływa na Twój wizerunek. Pokazuje, że odnosisz się krytycznie do innych osób, wzbudza negatywne im emocje, które są kojarzone z Tobą. Jeśli zależy Ci na tym, aby w oczach klienta pokazać różnicę między ofertą konkurencji a Twoją, możesz zapytać o to, czy interesował się tym, w jaki sposób przebiega tam obsługa posprzedażowa, bo Ty robisz to w taki i taki sposób, albo czy analizował kwestie związane z dodatkowymi poprawkami przy jakichś pracach twórczych i kreatywnych, czy mm, analizował, czy wie, w jaki sposób e, wygląda ewentualna obsługa po w przypadku, kiedy nie wiem, projektujesz strony internetowe albo e, zajmujesz się takimi projektami, które będą wymagały kontynuacji. To sprawi, że klient będzie bardziej świadomy w dokonywaniu wyboru. Nie ma jednak sensu, by odnosić się bezpośrednio do pracy innych osób, bo jak mówi przysłowie, psy szczekają, karawana jedzie dalej. Lepiej jest budować pozytywną argumentację w obszarze swojej oferty, aniżeli odnosić się do innych. Druga kwestia to opieranie całości komunikacji na komunikacie ja. Ja jestem ekspertem, to są moje osiągnięcia, to są moi klienci, to jest moja oferta. Klient potrzebuje złapać z Tobą punkt wspólny, dowiedzieć się, czy rzeczywiście znasz jego potrzeby, czy jesteś w stanie rozwiązać jego problemy. Każda usługa i każdy produkt jest rozwiązaniem określonych problemów klienta, zatem klient potrzebuje poczuć się zrozumiany. I tak samo jak ważne jest słuchanie w procesie sprzedaży, tak samo istotny jest dialog, budowanie komunikacji w obecności w internecie, w budowaniu swojej marki osobistej, ale także w działaniach promocyjnych. Jeśli chcesz, aby klienci dobrze czuli się w Twoim otoczeniu, nie możesz ciągle zasypywać ich swoimi sukcesami, swoimi osiągnięciami i swoimi dokonaniami. Pokaż, że jesteś w stanie rozwiązywać ich problem, a z pewnością będą chcieli Ci zaufać. Trzecia bardzo częsta praktyka to ogólnie rozumiane kupowanie społecznego dowodu słuszności.
Wielu osobom zależy na szybkim sukcesie, na szybkim wypracowaniu renomowanej, a może bardziej popularnej marki osobistej. W tym celu decydują się na zakup statuetek, szczególnych wyróżnień, podziękowań, albo na kupowanie lajków, kupowanie komentarzy, wszystko po to, by przekonać do siebie potencjalnych klientów. Niestety, przez to, że te praktyki są coraz bardziej popularne, są też coraz częściej rozpoznawalne, a klient jest w stanie rozróżnić rzeczywiste wyróżnienie lub nagrodę, która przyznawana jest za konkretne wyniki, a która nagroda jest po prostu poparta fakturą. To samo dotyczy polubień, komentarzy, które bardzo często, jeśli są kupione, nie są tak bardzo merytoryczne jak te wystawiane przez zadowolonych klientów albo zaangażowanych współpracowników. Czwarta kwestia to zmienianie tematów i za mocne podążanie za trendami. Wiele osób, zwłaszcza w obszarze doradztwa, konsultingu, bardzo szybko zmienia branżę w zależności od tego, co jest aktualnie potrzebne. Kiedy rozwija się sprzedaż, doradzają w obszarze sprzedaży, kiedy powstaje konieczność pracy zdalnej, stają się specjalistami od pracy zdalnej, od komunikacji przez wideo, od organizowania spotkań wirtualnych. Kiedy ten temat wyczerpuje się niejako, znowu zmieniają tematykę, w której się poruszają. To jednak dotyczy nie tylko doradztwa, ale także każdej innej dziedziny, gdzie podążanie za trendami staje się oderwane od fundamentów marki i tego, czym się zajmujesz. Bo oczywiście ważne jest, aby Twoje usługi odpowiadały na bieżące potrzeby klientów, ale muszą oni znać podstawę i fundament tego, czym się zajmujesz. Piąta kwestia to obiecywanie klientom nierealnych efektów. Bardzo często chęć pozyskania klienta jest tak duża, że obietnice dotyczące tego, jak niesamowite efekty uzyska, korzystając z Twojej diety, z Twojego programu rozwojowego, z Twoich y, treningów i autorskiej metody treningowej, są olbrzymie. Wystarczy jeden lub drugi sukces klienta, by na nim opierać całą komunikację i pokazywać, że możesz być jak on, jeśli tylko skorzystasz z moich usług. To element, który bardzo burzy reputację specjalisty, ponieważ jeśli zacznie przybywać klientów, którzy nie będą mieć tych samych efektów, którzy będą zawiedzeni metodami, procesem, sposobem prowadzenia, to szybko przełoży się to na opinię, no i świadomość braku skuteczności, a tego przecież nie chcemy. Jeśli chcesz być na bieżąco z kwestiami związanymi z budowaniem reputacji osobistej i organizacji, koniecznie pozostaw reakcję pod tym odcinkiem, by widzieć więcej materiałów na swojej tablicy. Pozostańmy w kontakcie i do zobaczenia już za tydzień o siódmej czterdzieści pięć. Do zobaczenia!